No czaszka znaleziona tutaj właśnie w tym terenie jest ponoć najstarszym ludzkim znaleziskiem szczątków w naszym kraju. Witam wszystkich serdecznie moich widzów dzisiaj z okolicy Rogoźnika, Siemonii, można powiedzieć, w powiecie będzińskim, w województwie śląskim. Powiem Wam, a poszukam dzisiaj, no właśnie, miejsce mi bardzo dobrze znane, ale nawet nie wiedziałem. Przechodzimy, mamy tutaj potok Jaworznik. Nawet o tym, no wiedziałem, że jest tutaj takie miejsce, ale nie wiedziałem, że to miejsce jest zaznaczone obecnie na mapach, dlatego idę to sprawdzić. Coś w tym jest. Pewnie nie na darmo to się stało. Znaleziono tutaj czaszkę, gdy teren był jeszcze piaskownią. Czaszkę człowieka pierwotnego. No powiem wam, deszcze były dobrych parę dni temu, a tutaj w tej okolicy ładne kałuże u podnóża z fajnym błotkiem. No dlatego też, no muszę przejść chyba na drugą stronę, tam się nie da. Dlatego też w powietrzu bardzo dużo komarów. No do mojego celu mam jakieś dziewiętnaście minut z buta. To całkiem nie jest zbytnio dużo. Myślę, że to miejsce opanuję. No i tam trochę wam opowiem na temat właśnie tej czaszki. No na moim kanale nakręciłem już w tej okolicy właściwie trzy filmy. Jeden, pulsujące źródła koło Rogoźnika i jaskinia żydowska, która znajduje się tam powyżej, oraz młyn u Walerów. Możecie sobie odszukać na kanale i obejrzeć, jeżeli was to interesuje i interesuje was ta okolica. Potok Jaworznik towarzyszy mi tu cały czas z lewej strony, płynie sobie. Ja idę oto taką drogą leśną. No była tu wycinka drzew, z tego co widać, poukładane w szeregach od czasu do czasu drzewa. Potok praktycznie zderza się z drogą, po której ja teraz się przemieszczam. No całkiem spokojna i ciekawa ta okolica.
No na razie podążam szlakiem świętego Jakuba. Tabliczka informacyjna, już nie pierwsza na drzewie. No tutaj bardzo dobrze to właśnie widać. Jestem w takiej niecce, tam u góry domy. Tu mamy potężną skarpę, dawniej no wiadomo piach, piaszczysta. Tam po drugiej stronie podobna sytuacja, skarpa, a ten cały teren to była jedna wielka piaskownia. Powiem wam, do celu mam bardzo blisko, ale nie wiem, czy wy widzicie, jak to się odbija. Nie wiem, czy wy widzicie to, co ja widzę tutaj w lesie. Przecież to nie święta Bożego Narodzenia. A mamy tu ładnie udekorowaną choinkę. Wszelkiego typu bombki dominują czerwone. No proszę bardzo. Miał ktoś naprawdę pomysła. Zanim trafię do celu, powiem wam, to chyba jeszcze się sporo rzeczy naoglądam. Przed chwilą choinka, teraz stary rowerek wodny. Kurczę, no, niesamowita ta okolica. No powiem wam, miało być dziewiętnaście minut, pięknie, szybko. Też jakoś wydawało mi się, że pokonam ten odcinek nawet szybciej. A ja do celu idę już prawie godzinę. No nie znajduje się to stanowisko, jakby to ująć, przy jakiejś drodze w lesie, tylko gdzieś tam przede mną. Tutaj mamy takie stare pozostałości po piaskowni, takie nierówne po prostu tereny. No jestem, jestem już bardzo blisko celu, popatrzcie, a oto świadectwo tego, że chodzę po byłej piaskowni. Mamy tutaj wygrzebany piach przez jakiegoś zwierzaka, a nasza czaszka znaleziona była gdzieś tam z przodu. Już spróbuję tak prawie, że podejść pod to miejsce.
No powiem wam, po ciężkich trudach dotarłem do tego miejsca. Miejsce naprawdę z ciężkimi manewrami do przejścia. Etap końcowy, no masakryczny. No ale powiem wam tak, gdy jestem już na miejscu i obiecałem, bo w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Teodor Kubiczek, preparator muzeum w Bytomiu, przywiózł do Zakładu Antropologii Polskiej Akademii Nauk we Wrocławiu kopalną czaszkę ludzką znalezioną no, w byłej piaskowni właśnie, która tutaj była w Siemonii koło Będzina. Popatrzcie na te kopczyki, no nie wiem, myślę, że je w miarę dobrze widać. No czaszka została odkryta w piasku podsadzkowym, transportowanym na zamułkę płynną do śląskich kopalń. No dzięki interwencji muzeum w Bytomiu zaktualizowano pole eksploracyjne w Siemonii, skąd wywieziono piasek. Jednak dokładnego miejsca znalezienia no nie udało się właśnie odtworzyć do niedawna. Nie wiem, o co w tym chodzi, dlatego postanowiłem to miejsce odwiedzić, gdyż na mapie Google ukazało się właśnie to miejsce, że jest to tutaj, dokładnie w tej okolicy. Dlatego jestem i mam nadzieję, że nikt się nie mylił i nie jest to żaden żart, wstawiając po prostu pineskę z opisem znaleziska czaszki. Z tego co ja wiem, <sighs> nieoficjalnie i oficjalnie są różne opowieści o tym miejscu, że oprócz tej czaszki było tu jeszcze bardzo dużo kości, jakiś tam, szczerze mówiąc, niedźwiedzi jaskiniowych, hien i tym podobnie. Były kości ludzkie, podobnież w potężnych ilościach. Nie wiem też, ile tym prawdy, czy jest to zatajone i nie pisano o tych kościach. Podobnież miejscowa ludność ten temat zna bardzo dobrze. No ja akurat nie miałem przyjemności z miejscowymi na ten temat porozmawiać. No właśnie ustalono, że była to południowa skarpa w Jaworzniku koło Siemonii, gdzie dokonano tego odkrycia. Ale czy ja jestem akurat w tej południowej? Powiem wam, sam nie wiem. Teraz, po takich latach, no zobaczcie, jak ten teren wygląda, nie idzie tego rozszyfrować. No piaskownia, była piaskownia, po której teraz chodzę, jest ponoć wieku plejsteńskiego, a właściwie ten osad, który tutaj występuje. A czaszka to Homo sapiens. No, jak przekręcę tą nazwę, to wybaczcie mi, bo ja się na tym nie znam. Fossilis. Spróbuję umieścić po prostu zdjęcie tej czaszki w tym moim materiale.
No czaszka znaleziona tutaj właśnie w tym terenie jest ponoć najstarszym ludzkim znaleziskiem szczątków w naszym kraju. No samo znalezisko należy prawdopodobnie do no, mężczyzny, mężczyzny. Chodzi tu oczywiście o czaszkę w wieku dwadzieścia dwadzieścia pięć lat, który padł ofiarą no, praktyk kanibalistycznych. Po prostu został zjedzony, jak to się mówi. No dobrze, że w tych czasach ludzie nie zjadają ludzi. Jakaś cywilizacja i w ogóle to wszystko inaczej wygląda. No jeszcze takie zapytanie do moich widzów, a wiem, że mam widzów też z okolic właśnie Rogoźnika, Siemonii, Góry Siewierskiej i tak dalej, ale nie tylko do nich. Słuchajcie, jeżeli coś więcej wiecie na temat lokalizacji tej czaszki, dlaczego to zostało ustalone w tym miejscu. Wiem, że są tacy, tylko nie wiem, czy akurat będą oglądać mój kanał, czy nie, którzy wiedzą coś na temat no, znalezisk niesamowitych ilości kości w okolicach tej czaszki. Piszcie, piszcie, chętnie bym się więcej trochę na ten temat dowiedział, a pewnie i nie tylko ja. Piszcie, co wiecie na temat właśnie tego stanowiska archeologicznego, jakby to ująć. Dziękuję bardzo. No a ja w tym momencie, po ciężkim dojściu w ostatniej fazie znalezienia miejsca, gdzie najprawdopodobniej znaleziono czaszkę, kończę mój materiał na dziś. Jeżeli mój film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jak i zapraszam na moją grupę Eksplorator Polski Mar na Facebooku. No powiem Wam, polecam Wam odwiedzić to miejsce, ale naprawdę końcówka jest ostra. No dobra, do usłyszenia z okolic Siemonii i Rogoźnika. Do następnego odcinka.